Na dzisiaj przygotowana została masa atrakcji, między innymi konkursy w biegach, w jeździe na rowerze czy w koszykówce oraz darmowy poczęstunek zdrowej żywności, darmowe badanie słuchu, darmowe wykonanie manikir i wiele innych atrakcji.
Teraz na okres wakacyjny mamy bardzo promocyjne ceny karnetów, zarówno dla uczniów, studentów, jak i dla postronnych klientów, tak? E, także oferta bardzo się opłaca. E, oczywiście szereg zajęć jest w cenie karnetu, również wejście na saunę cztery razy w miesiącu, też w cenie karnetu. Karnet jest ważny przez miesiąc, później można przedłużyć, ewentualnie po zakończeniu okresu wakacyjnego przedłużyć o, o, o inną umowę.
E, Co wyróżnia Państwa fitness klub od pozostałych?
To, że w naszym klubie mamy wszystko tak naprawdę. Począwszy od y, treningów motorycznych, crossfitowych, gdzie znajduje się salka, znajduje się na parterze, y, skończywszy właśnie na między innymi y, ćwiczeniach rozluźniających, rozciągających, czyli na czym polega du- duża sala fitness. Mamy także strefę cardio, która znajduje się w siłowni, gdzie nie tylko jest siłownia, ale jest także osobno strefa cardio, który, na której mamy bieżnie, rowerki i tak dalej. Siłownia, no i oczywiście spinning. Mamy dwie duże sale, fit- dwie sale fitness, jedną małą i drugą dużą.
Tak, ja jeszcze chciałam dopowiedzieć, że mamy szereg zajęć takich typowo fitnessowych, bardziej pod kątem też kobiet, typu zajęcia jędrne ciało, tak, smukłe uda, pośladki, jogę, zumbę e, i teraz oczywiście nowość u nas, czyli jump fitness, zajęcia na trampolinach. E, Od wtorku do soboty trzech instruktorów prowadzi, w tym my tutaj we dwójkę, także zapraszamy serdecznie.
Bok! Przód! Bok! Pajac! Boki! Jump! Boki!